Aby być silnym, idealnym partnerem dla współczesnego człowieka. Zaprojektowany dla sił specjalnych U S Navy. Mają najlepszą technologię i wytrzymuje najbardziej ekstremalne warunek. Pokazując bardzo przydatne informacje na temat swojej działalności i powiadomienia o wiadomościach bezpośrednio na ekranie. Zaprojektowany dla armii amerykańskiej. Smartwatch gotowy na przygodę. Specyfikacje techniczne, obudowa D L C, perforowana powłoka węglowa. W pełni odporny na wodę, kurz i wstrząsy. Szkło Gorilla Glass, ekran dotykowy pięć, Sunlight, dobra widoczność w ciemności. Własna aplikacja z licznikiem kroków, spalaniem kalorii, budzikiem, trybem oszczędzania energii, zdalnym sterowaniem, połączeniami przychodzącymi, powiadomieniami, S M S, Facebook, Twitter, Skype, WhatsApp, WeChat, wystarczającą pamięcią danych. Bateria działa przez trzydzieści trzy miesiące ze względu na funkcję oszczędzania energii. Kompatybilny z Androidem i iOS. Najlepszy inteligentny zegarek. Zaprojektowany dla sił specjalnych ze względu na wysoką stabilność i autonomię.